Oto wielka tajemnica wiary.
Siostry i bracia, drugą niedzielę wielkanocną słyszeliśmy ten sam fragment Ewangelii według świętego Jana, co dzisiaj. I wtedy mówiłem, że możemy poczuć się jak apostołowie, którzy siedzieli zgromadzeni na jednym miejscu i drzwi byli zamknięte z obawy. Z obawy przed tym, co jest na zewnątrz. I dzisiaj jest podobnie. Cały czas trwaliśmy, jak apostołowie, na modlitwie i łamaniu chleba we wspólnocie razem z Maryją i niewiastami. I nadszedł upragniony dzień Pięćdziesiątnicy. I każdego z nas chce Jezus napełnić Duchem Świętym. Mówi: weźmijcie Ducha Świętego. I apostołowie odważnie wyszli i mówili i opowiadali o tym, co przeżyli, o tym, co widzieli. Wyszli i zmienili świat. Dwunastu rybaków z Galilei zmieniło świat. Teraz to jest nasze zadanie. Trzeba, aby każdy z nas, napełniony Duchem Świętym, wyszedł i zmieniał świat. Drzwi są otwarte. Trzeba wyjść i zmieniać świat. Od dwóch tysięcy lat wspólnota Kościoła i świat borykają się z tymi samymi problemami. W drugim czytaniu słyszeliśmy fragment z listu świętego Pawła do wspólnoty w Koryncie. Całość tego listu jest odpowiedzią Pawła na problemy, z jakimi boryka się ta wspólnota. Jakie to są problemy? Spory i podziały wynikające z różnic majątkowych i społecznych. Konkurujący ze sobą liderzy, rozwiązłość seksualna, sens małżeństwa i celibatu, zaniedbywanie miłości braterskiej i Eucharystii, poszukiwanie spektakularnych darów duchowych, a zaniedbywanie miłości.
Odrzucenie prawdy o zmartwychwstaniu. Czy to nam czegoś nie przypomina? Mówiłem jeszcze wtedy, drugą niedzielę wielkanocną, że jak to się wszystko skończy i drzwi się otworzą, to Pan Jezus ma dla nas misję. I dzisiaj nam o niej przypomina. Mówi, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Weźmijcie Ducha Świętego i idźcie i głoście. Idźcie i mówcie o mnie. Mówcie o tym, jak przeżywacie spotkanie ze mną. Apostołowie poszli i zmienili świat. A ja? Niektórzy mówią, że nie wszyscy wrócą do Kościoła, że po całej epidemii nie wszyscy na nowo będą przychodzić na mszę świętą. Nie jest to wielkie odkrycie. Pan Jezus miał tak samo. Kiedy nauczał na ziemi, chodziły za nim tłumy, słuchały go tłumy. A kiedy po rozmnożeniu chleba zaczął mówić o spożywaniu jego ciała, czyli Eucharystii, którą ustanowi, niektórzy z nim już nie chodzili. Jak zapisał ewangelista, wielu już z nim nie chodziło. Mówili, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? I co wtedy zrobił Pan Jezus? Zapytał pozostałych i apostołów, czy i wy chcecie odejść? Kościół po epidemii musi się zmienić. Jeśli chcemy wrócić do tego, co było, to będzie niedobrze. Każdy z nas musi być coraz bardziej świadomy swojej wiary. Każdy z nas musi przemyśleć, jeśli jeszcze tego nie zrobił, dlaczego to jest dla mnie tak ważne przyjść na mszę świętą i przystąpić do Komunii Świętej. Jeśli to przemyślimy, jeśli będziemy tego świadomi, to misja Jezusa, którą nam daje, stanie się możliwa. Wtedy będziemy mogli iść do tych, którzy nie wrócili i mówić im, dlaczego to dla mnie takie ważne. Niech te myśli będą z nami przez najbliższe jedenaście dni, kiedy to upadniemy przed Jezusem Eucharystycznym na kolana i będziemy Mu dziękować za to, że jest z nami w uroczystość Bożego Ciała.